Nazywam się Sylwia Kamińska-Tymińska, jestem pielęgniarką w hospicjum domowym. Moja praca polega na wspieraniu dziecka, pomaganiu temu dziecku, pomaganiu rodzinie tego dziecka.
Czym jest dla Pani spotkanie z takim małym dzieckiem, bądź większym dzieckiem, ale z człowiekiem, małym człowiekiem u kresu życia?
Jest to niesamowite uczucie, ponieważ te dzieci, do których jeżdżę, to są dzieci, które w zasadzie ja nie mam z nimi kontaktu słownego. Tak? To jest taki kontakt bardziej werbalny, niewerbalny. Widzę minę, widzę uśmiech na twarzy dziecka, widzę, jak reaguje na mój głos, widzę, jak reaguje na głos matki. I te odczucia są niesamowite, bo jestem w stanie ocenić, czy dziecko coś boli, czy nie boli, czy w danym momencie jest szczęśliwe, bo akurat te dzieci, które są pod naszą opieką, to są dzieci wyjątkowe, bo one nie mają takiego życia jak normalne dzieci zdrowe. To są dzieci, które doświadczają życia każdego dnia. I to życie może się skończyć w danym dniu.
Czy te dzieci wyjątkowe właśnie, o których Pani mówi, czy one to wiedzą, że ich życie jest policzone?
Są dzieci, które wiedzą, są dzieci, które nie wiedzą. Pracowałam z taką dziewczynką, która rysowała dla mnie domek. Powiedziała, narysuję ci, ciociu, domek. I w tym domku narysowała bardzo dużo okienek i mówi, chciałabym w wszystkich tych okienkach mieszkać, ale mieszkam w tym jednym, zobacz tu. A tu mieszka moja mama i ta mama mieszkała troszeczkę dalej, piętro niżej. Ja mówię, dlaczego ta mama mieszka piętro niżej? Bo, proszę pani, mama się boi ze mną rozmawiać, a wie pani, że ja umrę. I ona mi mówi tak, czy mogłaby pani jej powiedzieć to, że ja umrę? I to było takie dla mnie takie niesamowite doświadczenie, tak? Że ona mi to powiedziała, a nie powiedziała tego mamie.
I co jej Pani powiedziała?
Powiedziałam, że porozmawiam z mamą.
Porozmawiała Pani z mamą?
Tak, porozmawiałam z mamą, mama mówi, ja wiem, że ona umrze, ale ja jej tego nie powiem. Ja chcę, żeby ona żyła jak najdłużej, bo ją tak bardzo kocham. Pamiętam, jak pracowała u nas psycholog, która mówiła, że dziecku też trzeba pozwolić odejść. Czasami dziecko potrzebuje tego słowa. Po prostu możesz odejść, będę cię kochać i tak. I wtedy te dzieci umierają. Dopiero wtedy.
Jak się rozmawia o śmierci z małymi dziećmi?
My nie rozmawiamy o śmierci z małymi dziećmi. My jesteśmy do końca. My staramy się dbać o jakość tego życia i spełniać marzenia każdego dnia. Spełniamy marzenia dzieciom przeróżne. Tak? Był chłopczyk, który marzył o tym, żeby widzieć gwiazdy, więc udało nam się załatwić planetarium jeszcze, które nie było otwarte w Łodzi, ale otworzyli dla nas. Udało nam się wyjechać z dzieckiem nad morze. Marzył, żeby zobaczyć falę. Dziewczynka, która również wyjechała. I te dzieci, spełniając swoje marzenia, wracają potem i odchodzą.
A o czym marzą dzieci przed odejściem jeszcze?
Marzą o tym, żeby ich rodzice byli spokojni. Tak mi się wydaje. No nie wiem, jak dzieci malutkie, całkiem malutkie, tak? Marzą na pewno o tym, żeby ktoś cały czas przy nich był. Ja pracowałam też wcześniej troszeczkę w hospicjum stacjonarnym tutaj na dole i doświadczyłam tej samotności dzieci. Wtedy, kiedy ta matka nie może być bezpośrednio przy dziecku. I doświadczyłyśmy niejednokrotnie śmierci dziecka, które umierało z nami, z pielęgniarkami, z opiekunami. I te dzieci rzeczywiście czuły się spokojniejsze. Tak? Nie byłyśmy w stanie ocenić, czy one są zupełnie spokojne, ale na podstawie zwykłych takich odruchów życiowych wiedziałyśmy, że są spokojne, że czynność serduszka jest wolna i one po prostu odchodzą. Najtrudniej jest przestać coś robić, tak? Nam pielęgniarkom, żeby już nie robić nic, żeby tylko towarzyszyć, żeby zostać, złapać za rękę i poczekać, aż nastąpi ten koniec.
Pomóż im oswoić ten czas. Wejdź na tenczas.org i wesprzyj Fundację Gajusz.